O, czekaj! Nowy regionik! Po prostu w T F T jest chyba to wyłączone. Dobra, i co my tutaj mamy? Mamy ten nowy? Mamy, dobra. Czyli będziemy... A, dwadzieścia unitów musi być zlevelowane, żeby wszyscy dostali jakiś tam loot. Okej. Hmm. Trójeczki, ta.
Guess we're fighting.
Można by było coś spróbować w tego Silco.
And don't come back! Name something.
No nie!
Try not to slow me down.
Dobra, Sunfire. Mam też Gina i Milo. Tu jest też trzech inwokerów w ogóle. Hmm, może by zagrać tego Sorca? Slayer. Warwiczek! Dobra, chyba wezmę to. Hmm, i mam Poppy dwa. A czekaj! To dlaczego mogę zlevelować jeszcze Poppy? Skoro zlevelowałem już One Tier Championa. A kurwa, rzeczywiście. <laughs> Okej. Dobra, teraz wszystko jasne. <laughs> O kurwa, no to dobre. <laughs> To dobre. To mi się udało. <laughs> Dobra, przechodzę chyba w winstreak z takim stołem ogólnie. Nie no jak, ja nic, ja trzeźwy. Dobra, kolejny challenger to Warwick. Czyli co, to znowu będzie Fiora? Hmm. No nie mam pewności. A czy to nie będzie lepsze? Kto u mnie zrobił najwięcej damage'a? Ten Naafiri. No dobra, to niech tak będzie. To nie, niech tak zostanie. Trzeźwy, ale ślepy? No, można tak powiedzieć.
Dobra, tutaj będzie Shurimka. Dobra, i to są te noże, tak? Czyli jakby de facto ten Naafiri zginął, to Irelka zacznie takimi rzucać, tak? Tak to chyba powinno wyglądać. Ej, no nie gadaj, że mnie to pokona. Dobra, nie. A może ten Naafiri reroll? Ta Naafiri? Okej, dobra. Będę pamiętał. Ja nie gram w zwykłego Lola, to nie wiem. Dobra, wezmę na razie sobie drugi defensywny przedmiot. Hmm.
Demacia is counting on us.
Support itemu usunęli? A Redemption jest? No Redemption to jest taki, wiesz... Nie, nie musisz ustawiać żadnych unitów. Yy... Znaczy no w sumie musisz. Kurde, no nie wiem. W sumie można to podpiąć pod taki item też do usunięcia. Ale no nie, zostawili. Dobra, wejdę tutaj z tym. Demację by się przydało tutaj dostawić też już. Dobra, to może zrezygnuję z tego ewentualnie. Aha, to i tak ona dostaje. Ej, a co będzie? Jak jej to ubiorę? A, będzie miała po prostu podwójne. No dobra, niech będzie tak. Co to za znaczek obok kłódki? To jest jaki masz region Ixtal. Znaczy region, jaki masz żywioł. Tutaj jest wietrzny i to daje ci atak speeda na czterdzieści sekund. Jak kastują unity. Znaczy jak kastuje ten unit, który byłby ustawiony w tym. Nie, to na każdą z grę się samo zmienia. No dobra, udało się tutaj zrobić cztery winy.
Demacia is counting on us.
Ta, mm, dosyć znana mechanika. Hajsik. Yy, dobra, można zrobić tak pięćdziesiąt. pięćdziesiąt golda, no dobra, to jest huge, tylko... No Fiorę chyba będę musiał tutaj zagrać. Fiorę z Demacją. Dobra, wszedłbym już, tylko... Mm, dobra, ewentualnie mogę tak zrobić.
Tylko... Dobra, to w sumie może nie jest mi aż tak bardzo potrzebne. No mam czterdzieści jeden, co się prujesz, K S, jest git. A Samira jest trzymana do potencjalnego czwartego challengera. Poza tym może być item holderem. O kurde, poszedłem na dwie godzinki, a stream dalej jest, nice. Jest, jest. Laścik to, to będzie na dzisiaj. Także kończymy na dzisiaj testowanko. Jutro jeszcze się odpalimy. Ja muszę dla was jeszcze zrobić film. Eee, set dziewięć i pół w pigułce.
A new journey.
Bastion, no kurwa, po co mi ten bastion? Dobra, niech będzie to.
Every step, a new
Hmm, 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 hmm. No nie, czekam, czekam na siódme. <laughs> Przykro mi, K S, przykro mi. Dobra, no na razie wygląda to w miarę okej. Tego Bastiona bym na coś lepszego wymienił. W sensie na Bastiona, ale lepszego. I gdybym tą Fiorę dostał, Boże, to by było też przepotężne. Bo to już bym mógł wtedy zagrać sobie cztery Challenger. Mógłbym wejść tutaj. Dla redukcji armora? Dawaj to. Tylko nie mam żadnego slamu. Z tego może być Titan ewentualnie, nie? Dla Fiory. Bo co jeszcze z tego można zrobić? Ten nowy item to jest... Zadaje dwanaście procent bonus damage, zwiększony do trzydziestu, jeżeli jest poniżej sześćdziesiąt procent zdrowia. Ty, to w sumie też by było mega dobre. Dla takiej Fiorki. Dobra, kupię tą Poppy, bo to ewentualnie można sobie podmienić później. A raczej będziemy chcieli to podmieniać. No dobra, czyli Warwick. I to jest czwarty challenger też i mam Titana. Tylko teraz nie mam za co tego wrzucić. Chyba że za Bastion ewentualnie. Dobra, niech będzie. I ty będziesz trzymał ten przedmiot. Hmm, Silco.
No bo Queen... No nie chcę, nie chcę tutaj próbować Queen. Nie mam do tego przedmiotów. Za bardzo. W moim teamie największy damage robi Poppy? Serio? Dobra, dobra, dawaj Queen, lecisz z nimi. Mamy to. Chyba że Queen Challenger, to by mogło być też dobre. Chyba od dwóch setów nic z nimi nie zrobili. Nie wliczając zmian wartości, tak jak to było z Zekeloketem. Albo i dłużej. No spoko są te zmiany itemów, tylko będzie się trzeba dużo te, te przede wszystkim tego nauczyć, nie?
I may be merciful, but Targon isn't.
Nie mam nic do dorzucenia. Ej, kurde widzowie, przyznajcie, że to było dobre. Może powinienem zostać śpiewakiem operowym. Dobra, dziewięć win streak, let's go. To musi się udać. Mordekaiser szybko padnie, także o to się nie trzeba martwić. No jest co. <laughs> K S. Ty hejterze. Jak tak możesz? Ty w ogóle, a co do uszu, to skupiłem se słuchawki bezprzewodowe, nowe do pracy. Yy, ktoś może z was testował takie rzeczy.
Never hold back.
Mm, poczekajcie, tylko sobie to zamienię. Dobra, i teraz będę musiał tego wrzucić. Yy, bo kupiłem sobie, już wam mówię. Mm. Xiaomi Redmi Buds trzy. Jak ktoś może miał, czy testował, to może się wypowiedzieć, czy to fajne, czy to nie fajne.
I may be merciful,
Hmm, w sumie spoko. Niech będzie. Dobra, ja już wejdę. Żeby mieć z powrotem to drugie Redemption. Nie jest źle, ale czas pracy chujowy i dźwięk pizda. Okej. A, a ile ci one trzymały tak mniej więcej? Jak pewnie coś tam będę słuchał, nie? pięć godzin. No to spoko. To spoko, to spoko. Nie jest tak źle. Dobra, niech będzie to.
Dobra, ja to tak zostawiam? Demas, pięć Demacia Challenger? Jeszcze bym wszedł w level i dorzucił Tarika. I wtedy te itemki najlepiej podmienił. Nie mi, tylko znajomy pożyczył mi na jeden dzień. A i tak lepiej niż J B L za siedemset zeta. No, to jakbym miał coś kupować za siedemset zeta, to już bym sobie kupił AirPodsy, szczerze. Zastanawiałem się nad AirPodsami, ale finalnie stwierdziłem, że jednak nie jestem na tyle bogaty. Dobra. Yy, ile ta Fiorka w ogóle robi? Queen tu zrobiła więcej. Fiora coś chyba szybko padła. No dobra, ja nawet olewam ten, yy, ten level up Fiory. Ja tu póki mogę, to sobie na spokojnie będę levelował. I jak już wbiję dziewiąty, to wtedy sobie rolnę na dziewiątym. Mam nadzieję, że nic za bardzo nie, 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 nie podkradną. Nie wiem, AirPodsów w sumie nigdy nie miałem. Ale bym sobie przetestował. Nie no dobra, ty przecież ta Fiora robi oro. Jak ona będzie na dwójce? Giga broken. Ja mam w ogóle... Ile ja mam winstreaka? Z pięćdziesiąt osiem chyba. Dobra, z tego można zrobić... Redemption, znaczy ten... Czy tu jest dużo A P? No w sumie trochę jest. To D C by było dobre. Ja je dzisiaj po pracy dopiero odebrałem i... I jeszcze ich nawet nie odpakowałem z pudełka, także... Ty mi mówisz o jakichś equalizerach, ustawieniach. Ja nie panie Maju. Dobra, no chyba not bad. A i tak ta Queen robi oro. Dobra, szybko. A, nie dostał A C C K, okej. Dawaj, dawaj. Kaścik! Kurde, ten mnie stunuje. Wariacik mnie stunuje tutaj.
Dobra, i za to jeszcze potrzebuję Jarvana. No, tak musi być. No już mi jakichś innych nie polecaj, bo to już kupiłem, także wiesz. Po ptakach. Ale dzięki wielkie. Widzę, że się znasz na temacie, to dobrze, że zapytałem. Masz czternaście dni? A. No niby tak. A czy mi się chce bawić w odsyłanie? Sprawdzę sobie najpierw te. Ja nie mam jakichś giga wymagań, no. To tylko, żeby w pracy sobie jakiegoś streamka odpalić. Popatrzeć, co gadają. Dobra, to na pewno tutaj. No i co? I na chillu wejdę w ten dziewiąty. Hmm. Chyba, żeby olać tego Slayera dla Queen. Ale że dwa łuki.
Demacia, now forever.
Okej, czyli teraz tak, upgrade tego, tego, tego. Po prostu czwórki wyciągamy. No i próbujemy coś tutaj ugrać na tym. No bo lepiej już chyba nie będzie, nie? Właśnie się zastanawiam jeszcze, czy nie wywalić Kayle, olać tego Slayera i nie wrzucić e, jakiejś Sony dla dodatkowego attack speeda. Bo to też mogłoby mieć sens.
I may be merciful, but Targon isn't.
Mm. Dobra, i tak tutaj roluję dalej.
Now and forever.
Kurczę, jednej, jednej zabrakło. Dobra, zamienię to. Jest Jarvan. Jest też dwa razy K'Sante. Kurde. Ale czy tu pyknie K'Sante na dwójkę? Chociaż w sumie może pyknąć. Ja to zalokuję sobie. Mam w sumie dziewiąty level.
Tylko co, ja już bym musiał to sprzedać, w sensie tego Tarika. Dobra, ryzykuję, ryzykuję, ryzykuję. No i zagram go już teraz pod tego tanka. Może na razie tak? Jeszcze zaraz mamy karuzelkę, także zobaczymy, co tam będzie. Ale w ogóle ta Fiora w poprzednim fajcie co zrobiła? Ona się tyle wyhealowała z tego B T K. W ogóle, nie no, fajne są te zmiany na Demacii, że każda jednostka, która jest Demacją, ma swój przypisany item i zawsze dostaje tego samego Radianta. Nie ma już takiej losowości. Mega to jest fajne. No, nie mam żadnych fajnych itemów dla Kajsy. Yy, nie ma żadnej legendarki do upgrade'a. Ewentualnie mogę wziąć jakiś Giant Slayer. Nie pamiętam, jak to działało, kurde, a powinienem. Ale to było coś, że attack speed na... A chuj, wiecie co? Zrobię to dla was. Jakby ktoś oglądał na YouTubie, to po prostu, żeby wytłumaczyć nowy item, pokazać coś nowego. After casting an ability, gain czterdzieści procent attack speed. No i spoko. Gra. Jest okej. Nie lokuję tego, bo Sonę mogę gdzieś tutaj bez problemu znaleźć, a bardziej mi zależy na tej Fiorze albo K'Sante. A podoba mi się ta Fiora, fajna jest. Tylko ona musi mieć drugi level, nie? Żeby robiła rzeczy. Kurde, ta Bel'Veth jeszcze przeżyła. <laughs> No dobra, rolka, dobra. <laughs> Nieźle. No dobra, trzeba się już tutaj tylko chyba ustawiać. Tutaj bym się przestawił na drugą stronę. O, mam jakiś lucik. Ja chyba biorę Archangel. Żeby... Aj, się nie przestawiłem! O! No, bardzo źle. Na szczęście ta Fiora bardzo pięknie się leczy. O, już teraz nie zdążyła. O, ale mnie ten kaścik uratował. O, ale mnie uratował kaścik. No. I jest Sona dwa. Mogę Gargoyle de, de facto zrobić. Dobra, no niech będzie ten Gargoyle. Ale daj mi upgrade'ik. Dzięks. Dobra, chociaż tutaj ustawienie jest dobre. Z tego Gargoyla słabo korzystam, wiem, ale chcę, żeby on był ustawiony obok Redempcji na starcie fightu.
Ty, tu jest w ogóle Warwick pod tanka zrobiony. No, K'Sante, kopniesz czy nie kopniesz? Kopnął! Pogers! Pogers, pogers. K'Sante dwa szybciej niż Fiora dwa. <laughs> Klasyka. Nie przyzwyczailiście się jeszcze, widzowie? Chyba, zaraz K'Sante trzy zrobię. No co jest? Co jest? K'Sante co rolkę? Nieźle, nieźle. Dobra, final, jest Fiora. Tylko czy to nie jest ostatni fight? Ej, no way. Dobra, tak zrobię. Sprzedaj Sonę? Nie no, czekaj, zobaczymy, czy to jest ostatni fight. No nie jest powiedziane, że ostatni. Ale może tak być. Ogólnie, jak zrobiłem build Fiora carry bez Fiory dwa, to będzie śmiesznie. Ale nie, dobra, gramy dalej. Ale gdybym z nim wygrał, to serio to byłby ostatni fight. Dobra, Fiora dwa. Tylko czy ja jestem w stanie to wygrać? W ogóle, że ten K'Sante go nie wykopał? Nie, no niemożliwe, że to mnie pokonuje. Halo. O! Okej. Czyli, czyli G G. No dobra, to była Fiorka carry. YouTube, łapka w górę, subik i wpadajcie koniecznie na streamy. Elo.